Szczęść Boże, przekaz Ducha Świętego do żywego płomienia. Jam jest Duch Święty, trzecia osoba Trójcy Świętej. Tchnę tak, jak chcę i pragnę, tak jak zachodzi potrzeba, tak jak mam możliwości działania w was, tak jak mi na to pozwalacie, tak jak jestem w stanie. Pragnę dziś przekazać przez Ciebie, żywy płomieniu, moją świętą wolę w tym domu, w tym błogosławionym miejscu. Pragnę, aby otworzyły się na oścież ludzkie serca, na moje was i przez was działanie. Otwórzcie się, a ja dokonam reszty. Oto przybywam i działam w was, ale i poprzez was. I tak bardzo pragnę działać bez limitu, bez jakichkolwiek hamulców. To wy mnie ograniczacie, to wy stawiacie granice mojemu świętemu działaniu. To wasz duch mnie ogranicza, ale nie musi. Nie jesteście w stanie podjąć ze mną pełnej współpracy, a to dlatego, że ulegacie demonowi buntu, demonowi swawoli, szatanowi. Trwa wielka walka ze złem, bój toczy się o was, o duszę każdego pojedynczego człowieka. Upadli aniołowie pozbawieni są łączności z Bogiem. Ogarnął ich wszechobecny szał niszczenia i prowadzenia tych, którzy im się dobrowolnie poddają i prowadzą każdego, kogo zdołają, ku przepaści piekielnej czeluści. Przeciętny człowiek nie zdaje sobie sprawy z tego, gdzie kroczy, ku czemu podąża, nie wie, kto i gdzie go prowadzi. Ludzie nie chcą niepotrzebnie cierpieć, niektórzy chcą sławy, pieniędzy, wszechobecnego powodzenia w każdej dziedzinie, dlatego o wiele chętniej zwracają się do demona, bo on wiele obiecuje. W zamian chce, w cudzysłowiu, tylko waszą duszę na własność, w swoje władanie. Demon nie przeszkadza tym, którzy oddali mu swoje dusze i ciała. Spełnia do czasu ich doczesne zachcianki i kaprysy. Nie przeszkadza, umożliwia przez to wielkie powodzenie, błyszczenie niemal w każdej dziedzinie. Niestety, za to, gdy przychodzi odpowiedni czas, pora, przychodzą aniołowie po taką duszę. Ta wówczas nie ma ratunku, bo oddała się diabłu, a ten upomina się o swoje.
Demon za życia swojej ofiary pilnuje, by jego, w cudzysłowiu, podopieczny używał, w cudzysłowiu, wolności. Robił co chciał, masowo grzeszył, upadał. Demon bacznie pilnuje, aby zagłuszać i znieczulać każdy pojawiający się głos Boży, aby człowiek nie czuł żadnych wyrzutów, albo je marginalizował, a do tego służą mu hipnoza i znieczulenie demoniczne. Demon kusi i wabi nie tylko chętnych, tych, którzy mu się dobrowolnie poddają, ale wchodzi wszędzie tam, gdzie do tej pory z nim walczono. Przez liczne lata przygotował odpowiedni grunt pod swoje złowrogie działanie przez podległych dobrowolnie sobie masonów i iluminatów. Posyłał swoich agentów do licznych seminariów duchownych. Ci następnie zostali wyświęceni na kapłanów i biskupów. Przez całe pokolenia pracowali dla piekła przez ostatnie 300 lat. Teraz sługi szatana władają większością wysokich i najwyższych stanowisk w Kościele Świętym. Lucyfer mocno się niecierpliwi. Dlaczego to wszystko tak wolno idzie? Dlatego popędza swoje sługi, aby robili co zdołają, aby zmieniali dobre, znane modlitwy. Przez to je znacznie osłabiali, blokowali dobre, zdrowe powołania, a wpuszczali do seminariów duchownych wszelkie schizmy i dewiacje. Jest niewielu takich, którzy chcą ze mną współpracować. Do wnętrza Kościoła Świętego weszło wiele herezji, dawniej uczciwie zwalczanych. Dobrzy kapłani, biskupi i kardynałowie za swoją wierność Bogu są teraz piętnowani, wyśmiewani, suspendowani, usuwani ze stanowisk. Szatan zrobił się bardzo bezczelny, a masoneria i iluminaci śpiewają już na swoich zgromadzeniach hymny zwycięstwa nad Kościołem Świętym. Dobrzy kapłani za wierność Bogu są niszczeni, prześladowani. Kościół Święty przechodzi teraz to samo, co przechodził jego założyciel, Chrystus. Biczowanie, cierniem ukoronowanie, udręczenie, Golgotę i krzyżowanie. Kościół niestety ma też wielu Judaszy z grona kapłańskiego, biskupiego i kardynalskiego. Po ludzku sytuacja jest beznadziejna.
Co robić, jak żyć, co należy czynić? Co robić, jak czynić, by nie utracić szczęśliwej wieczności? Trójca Święta i Maryja, mówiliśmy niejednokrotnie. Od wielu lat prosimy Was o Wasze modlitwy, o Wasze prawdziwe posty, przynajmniej o chlebie i wodzie i umartwienia, o Wasze ofiary i jałmużny. Niestety niewielu z Was nas słucha, niewielu chce się trudzić dla nieba. O wiele chętniej podejmujecie wszelkie trudy dla zwodziciela. Trójca Święta nie da Ci, człowiecze, tego, co zaszkodzi Twojemu zbawieniu, tego, co przyniesie Ci wieczne potępienie. To chętnie oferuje Ci demon. Bywa, że wielu z Was prosi o coś Boga, a tego nie otrzymuje. Wówczas dość często zwraca się do szatana, ale on niczego nie daje za darmo. Zechciejcie nauczyć się obserwacji samych siebie. Obserwujcie każdą swoją myśl pojawiającą się w waszym umyśle. Te dobre myśli to ja inspiruję poprzez waszego anioła stróża. To ja was zachęcam do dobrego, to ja jestem waszą dobrą inspiracją. To ja daję wam dobre pomysły. To ja was zachęcam i zagrzewam do walki ze złem. To ja udzielam wam samego siebie jako daru. Dzielę się z wami moimi darami, łaskami i owocami. Niewielu się do mnie modli, niewielu zabiega o moje dary, łaski i owoce. Życie wiernych mi ludzi nie jest łatwe. Nie doznajecie w tym czasie zbyt wielu przyjemności. Musicie nauczyć się niezbędnej ostrożności. Zawsze, gdy myśl się pojawia, nie realizujcie jej od razu, automatycznie. Zaobserwuj ją, co to za myśl, do czego cię ona wiedzie, do czego prowadzi. Jeżeli namawia cię do choćby niewielkiego zła, do łamania Bożego prawa dekalogu w którymkolwiek punkcie, to zdajcie sobie sprawę, że ta myśl, ta idea nie jest od Boga. Ja jej wam nie daję, nie inspiruję. To czyni upadły anioł, kusiciel, który jest namolny, natrętny, uparty, łatwo nie ustępuje. Jeżeli sami nie dajecie rady pokonać pokusy, proście o pomoc Trójcę Świętą i Maryję, moją świętą oblubienicę, a także aniołów. Postarajcie się tę złą myśl jak najszybciej usunąć z głowy, wypchnąć ją ze swojego umysłu, nie pozwolić jej się rozwinąć, zakorzenić.
Kto może i zdoła, niech modli się przynajmniej minimum modlitw, codzienna msza święta, całe 4 części Różańca Świętego, koronka do Bożego Miłosierdzia, a jak czas pozwoli, to jeszcze droga krzyżowa. Jednak to wszystko jest uzależnione czasem, którym dysponujecie, bo najpierw musicie wypełnić wasze obowiązki stanu. Nie powinniście zbyt wiele pracować, nie dorabiać się za wszelką cenę, kosztem życia Bożego. Wszystko powinno być odpowiednio zrównoważone. Nie powinniście też tylko się modlić kosztem waszych obowiązków stanu. Zechciejcie przybliżyć się do mnie, kochać, wielbić, szanować. Zechciejcie poddać się mojemu świętemu działaniu. Zechciejcie otworzyć się na mnie. Ja zawsze jestem otwarty na was, ale nie mogę was do niczego zmusić. Nie będę was uszczęśliwiać na siłę, przymusem. Zechciejcie mieć we czci i poważaniu moją świętą osobę, zwłaszcza moje święte serce. Obiecuję wam ofiarować wiele specjalnych łask i darów, w tym łaskę niespodziankę. Kto z was zechce ze mną więcej, lepiej, wydatniej współpracować, ten niech modli się do mnie przez Maryję, moją świętą oblubienicę. Oto zaczęło wypełniać się to, co zgotował wam demon. On chce eksterminować wszystkich, kogo tylko zdoła. Demon zdaje sobie sprawę, że gdyby tak się stało, większość ludzi poszłaby do piekła na wieczne potępienie. Trójca Święta nieustannie o was zabiega. Ja robię wszystko to, co zdołam, aby wpłynąć na was, aby wyrwać was z piekielnych szponów kusiciela. Jest nazbyt wielu grzeszących, a zbyt mało pokutujących. Dlatego tak wielu z was demon pochwyca i trzyma do tej pory, aż skonacie w nieświadomości i zaparciu się Boga przy silnym obciążeniu grzechowym. Im więcej grzechów świadomie czynicie z premedytacją, tym więcej z was demon porywa do czeluści piekła. Oto oddaliła się w czasie zapowiadana, karząca dłoń świętej Bożej Sprawiedliwości, a to da wszystkim grzesznikom szansę i możliwość powrotu do Boga, do Bożych łask.
Odsunęła się też data oświetlenia sumień światem świętej Bożej Sprawiedliwości. Ja daję wam swoje łaski, a w tym samym czasie szatan, zły duch, porywa wasze serca swoimi pokusami i propozycjami, abyście nawet nie myśleli o powrocie do Boga, do Bożych łask. Jednak to wszystko od was zależy, w którą stronę pójdziecie, w którą stronę będziecie kroczyć. Ja działam was i poprzez was, tak jak chcę, tak jak mi pozwalacie, tak jak dajecie mi możliwość. To demon psuje wasze szczęście. To on nie chce, abyście się radowali, byli szczęśliwi. Jeżeli jeszcze tego nie uczyniliście, to jak najszybciej oddajcie się w niewolę miłości Trójcy Świętej. Przez Niepokalaną to otworzy waszą duszę na oścież, na moje działanie, na moje przemożne łaski. Nie bójcie się Boga, Trójca Święta was wszystkich tak bardzo mocno kocha, tak bardzo miłuje. Zatem was proszę, zechciejcie otworzyć swoje serca na moje w was, ale i poprzez was działanie. To ja się w was modlę, to ja rozpalam miłością waszą duszę, wasze sumienie. To od was zależy, komu się poddacie, czy mnie, czy kusicielowi. To wasz jest wybór, co zatem wybierzecie. Demon nie daje tak łatwo za wygraną. Chronicznie was okłamuje, oszukuje, bo taką ma naturę, a wy zamiast iść za mną, kroczycie za zwodzicielem. To demon porywa serca moich nierozważnych proroków, zwodzi ich, zmienia znaczenie słów, przeinacza je, zmienia słowa modlitwy na takie, które nie wywierają właściwego dla nich skutku, jaki ja dla nich przeznaczyłem. Nie każdy mój prorok słucha uważnie Trójcy Świętej. Niektórzy realizują swoją drogę, swoje własne wymyślone przez siebie zadania. Realizują swoje słowa i słowa wypowiedziane przez demona. Wstawiają je jako Słowo Boże. Nie pozwoli święta Boża Sprawiedliwość na zbyt długie zwodzenie przez nich ludu Bożego. Prorok zdrajca jest napominany na różne sposoby, a ostatecznie Bóg Ojciec odwoła takiego proroka do wieczności i o ile pojawiły się takie okoliczności łagodzące, święta Boża Sprawiedliwość skaże takiego proroka na odpowiedni poziom czyśćca. Jednak gdy tego zabraknie, a nie będzie odpowiedniego, a przy tym ważnego usprawiedliwienia, to taki prorok Boży będzie odbywać wiecznie trwającą pokutę w czeluściach piekła. Trójca Święta czyni wszystko to, co jest możliwe, aby uratować taką duszę. Angażuje do ratunku Maryję, moją świętą oblubienicę. Całe niebo czyni różne zabiegi, aby ratować taką i każdą duszę od wiecznego ognia, dając jej tysiące szans i okazji. Są jednak liczne dusze, które mają w głębokiej pogardzie wszelkie Boże starania. Na przekór wybierają propozycje szatana, złego ducha. Masoneria kończy wszelkie przygotowania do pełnego wprowadzenia w Kościele Świętym ohydy spustoszenia. Także w Polsce. Syn zatracenia Antychryst bardzo się niecierpliwi, że tak wolno idą zmiany w Polsce. Ma za złe, że zbyt wielu ludzi w Polsce jeszcze wierzy w Boga, a szczególnie się wścieka na to, że są jeszcze w Polsce ważne, dobre msze święte. Przenikam sobą wszystko i wszystkich, lecz nie każdy poddaje się z chęcią i miłością mojemu działaniu. Szatan w wielkiej swojej liczbie szturmuje wasze serca i sumienia. Wielu demonów mówi do was pozornie dobre rzeczy. Mówią do was subtelnie, delikatnie, to jednak Boże, moje działanie umożliwia wam poprzez aniołów równowagę na tyle, że to wy sami macie szansę podjąć swoją własną, niezależną decyzję i możecie wybrać Boga i to, co On wam proponuje. Ja chcę, abyście wyciszyli słowa demona, jego starania. Trójca Święta dała wam możliwość wolnego, swobodnego wyboru, niczym nieprzymuszoną wolną wolę. To wy sami dokonujecie swojego wolnego wyboru. To wy wybieracie, kogo chcecie posłuchać. Chcąc kroczyć za Bogiem, każdy z was musi się odpowiednio wysilić. Musi wybrać, za kim chce podążać. Zechciejcie ze mną współpracować. Zechciejcie słuchać tego, co do was mówię w natchnieniach. Zechciejcie modlić się do mnie, zwłaszcza do mojego świętego serca. Ja chcę wam dać, ofiarować krocie wielkich łask, ale czy wy zechcecie je przyjąć? Żywy płomieniu, oto pozwoliłem ci na krótki odpoczynek, duchowy relaks, swoiste osobiste rekolekcje. Maryja, moja święta oblubienica i twój anioł stróż, święty Gabriel Archanioł, czuwają nad tobą, aby demony nie podchodziły do ciebie zbyt blisko.
Niedługo przyjdzie stosowny czas, kiedy będziesz zabrany z ciałem i duszą w specjalne miejsce, gdzie będziesz odpowiednio przygotowywany do pełnienia przyszłych zadań i misji. Zawsze będę Ci pomagał w tym, w czym będzie potrzeba. Ty skrupulatnie wypełniaj wolę Bożą. Powierzone zadania wcielaj je w życie. Resztę pozostaw Bożemu działaniu. To wystarczy. O nic się nie martw. Synu, tak bardzo niezmiernie Cię kocham. Chcę, abyś tak bardzo się nie szamotał w swojej bezsilności. Przed wielu laty oddałeś się w niewolę Maryi i w niewolę Trójcy Świętej. Zaufaj Bogu, bo Trójca Święta ma Ciebie pod swoją kontrolą. Wiem, że chcesz rosnąć w świętości. Wiem, że chcesz więcej działać, mój kochany. Na wszystko przyjdzie czas i pora. Ty spisuj Bożą mowę, Boże słowa. Módl się tak, jak Ci pozwalam. Na razie nie odblokuję Twojego umysłu, bo on jest Ci przeszkodą w pełnieniu woli Bożej. Uwolniony stałby się łatwym celem, łupem dla księcia ciemności. Nie złość się, ani nie szamocz w swojej bezsilności. Ty czyń wszystko, co zdołasz, zechciej słuchać mnie uważnie. Resztę pozostaw Bożemu działaniu, działaniu Trójcy Świętej. Synu, kochaj mnie, słuchaj uważnie tego, co do Ciebie mówię. Ochotnie pełnij każdą, nawet najmniejszą wolę Bożą. Trzymaj się prawdy i faktu. Nie przekazuj nikomu tego, co niesprawdzone albo fałszywe. Wszelka nieprawda niech na tobie się zatrzyma, jak na skale. Staraj się myśleć logicznie. Z niczym za mocno się nie śpiesz. Wszystko planuj ze sporym wyprzedzeniem. Słuchaj uważnie słów Trójcy Świętej. Ochotnie pełnij to, co jest wolą Bożą. Uważaj na podstęp szatana, bo on jest sprytny. Zdaj się na mnie. Ja wszystko zaplanuję, zaaranżuję. Ty idź wszędzie tam, gdzie ci poleca Trójca Święta, Maryja i twój anioł stróż, święty Gabriel, Archanioł. To wystarczy. Synu, ufaj mi do końca, poddawaj się ochotnie kierowaniu Trójcy Świętej i Maryi. Słuchaj każdego mojego natchnienia, nie trać żadnego. Pomogę Ci w każdym staraniu o realizację woli Bożej, a każdy, kto był oportunistą i hamulcowym w jej realizacji, odpowie za to przed świętą Bożą sprawiedliwością.
Bądź spokojny i w stałym tempie realizuj każdy Boży plan. Pomogę Ci, Maryja Ci nieustannie dopomaga, lecz i Ty musisz cierpieć niezależnie od wszystkiego. Bądź czysty i święty, to jest bardzo ważne, niezbędne, aby wola Boża mogła być nieustannie realizowana. Nie myśl za wiele o swojej przyszłości, zwłaszcza o tym, co będzie jutro i dalej. Ty już teraz dokładnie i dobrze realizuj to wszystko, co ci jest mówione, to, co jest ci przekazywane. W swoim czasie odpowiednio zadziałam na ciebie. Pomogę ci w tym, w czym będzie potrzebna pomoc. Ja nie pożałuję ci moich świętych darów i łask. Ty czyń wszystko, co możesz i zdołasz. Resztę pozostaw mojemu świętemu działaniu przez serce Maryi. Powierzaj Trójcy Świętej każdy swój kłopot, każdą najmniejszą troskę, a ja pomogę uporządkować Twoje serce, Twoje wnętrze. Stawiaj silniejszy opór pokusom, nie poddawaj się im zbyt łatwo. Ja zawsze Ci we wszystkim pomogę, tylko zechciej mnie o wszystko prosić. Staraj się nie grzeszyć, nie upadać, nie ranić świętych Bożych serc. Sam zauważyłeś, gdy zbliża się realne jakiekolwiek niebezpieczeństwo. Z ufnością zwróć się do Trójcy Świętej i Maryi, a my każde niebezpieczeństwo zażegnamy. Wdrożymy najkorzystniejsze plany i zmiany w życie. Możesz prosić o coś dla siebie i dla innych, a gdy będzie to zasadne, z pewnością otrzymasz. Pamiętaj, drogi synu, jak bardzo mocno Cię kocham, jak bardzo mocno miłuję, jestem gotowy dla Ciebie uczynić wiele. Dlatego bądź roztropny i staraj się to doskonale wykorzystać. Pamiętaj, synu, że cała Trójca Święta bardzo mocno Cię kocha. W swoim czasie zrealizuje niektóre z Twoich marzeń. Zawsze zawierzaj mi wszystko do końca. Kochaj mnie jak najmocniej jesteś w stanie, a ja Ci za to będę nieustannie z wnętrza mojego świętego serca błogosławił. Kochane słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, tak bardzo Was kocham, tak bardzo miłuję i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do Was zaufania. Z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Kocham Was, bo mam dla Was wiele miłości, więcej niż dla innych stworzeń. Tak bardzo pragnę, abyście odwzajemnili moją miłość do Was.
Niestety, bardzo ogranicza moje was działanie wasza wolna wola. Już niejednokrotnie mówiliśmy, co należy uczynić. Mianowicie wystarczy oddać się Trójcy Świętej w dobrowolną niewolę miłości przez Niepokalaną. Takie wasze dobrowolne oddanie przekazuje wszystko Bogu, a ster nad waszym bytem i życiem wkłada w dłoni Maryi. Wielu z was zdaje sobie sprawę, jak bardzo trudnym jest ten obecny czas. Demony działają w grupach, śpieszą się, bo dobrze wiedzą, że czas kuszenia przez nich dobiega właśnie końca. Starania upadłego anioła wpychają do czeluści piekła codziennie tysiące ludzi. Oni się nie bronili, często upadali, nie chcieli przez większość swojego życia niczego zmieniać w swoim postępowaniu. Dlatego konsekwencją ich przewrotnego działania jest miejsce wiecznie trwającej pokuty, jezioro ognia i siarki, piekło. Pragnę od was większego otwarcia na moje was i poprzez was działanie. Chcę czuć o wiele więcej waszego serca. Pozwólcie mi oddziaływać na wasze dusze moją miłością. Chcę was uświęcić, ożywić, lecz bez zgody waszej wolnej woli nie jestem w stanie tego uczynić. Polacy, wy jedni pozwalacie mi w was i przez was jeszcze działać o wiele więcej niż inni. Chcę, aby każdy, kto tego jeszcze nie uczynił, oddał się w niewolę miłości Trójcy Świętej przez Niepokalaną albo w niewolę Niepokalanej. Oddanie to da Trójcy Świętej do was w miarę swobodny dostęp. Niczego się nie obawiajcie, lecz spokojnie dajcie mi dostęp do waszych serc i dusz. Ja wówczas sam dokonam reszty. Pragnę, aby taki krok uczynili wszyscy polscy kapłani, biskupi i kardynałowie. Ktokolwiek ze świeckich czy duchownych kiedykolwiek oddał się diabłu, podpisując cyrograf, czy przez inne sposoby oddania, teraz niechaj się dobrowolnie wyrzeknie diabła, a w zamian niechaj się odda dobrowolnie w niewolę miłości Trójcy Świętej przez Niepokalaną. Wówczas moc szatana zostanie w was złamana, wyłączona, a wy będziecie mogli być uratowani i korzystać z wolności dzieci Bożych.
Szatan tak łatwo się nie podda, a wy niestety będziecie musieli z nim walczyć, z tym, co wam będą proponowały demony, do końca swojego życia, do końca swoich dni. Nie lękajcie się jednak, nie zniechęcajcie się, bo już jako Boży niewolnicy będziecie pod specjalną ochroną, a do boju i waszej obronie przystąpi Niepokalana, a ona jest w takim starciu zawsze zwycięska. Kocham was niezmiernie, o moje dziateczki, i z miłością przytulam was do wnętrza mojego świętego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie mocno, o moje słodkie dzieciny. Czy pozwolicie mi was i przez was działać? Czy pozwolicie przemieniać siebie i innych? Pozwólcie mi was napełnić Bożą miłością. Czy pozwolicie mi na to? Ufajcie, nie dajcie się złowić w sidła Ojcu wszelkiego kłamstwa. Co mam jeszcze uczynić, aby się wam zechciało chcieć podążać drogami zbawienia? Jednak ja mimo wszystko, pomimo waszej grzeszności i krnąbrności, wszystkie was bardzo mocno kocham, choć na to nie zasługujecie. Duch Święty.